Kolejna, nie muszę mówić, perła w mojej kolekcji.
Podnieś ręce, gram hip-hop.
Tym razem Redline. To jest rower, który kupiłem w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej i osobiście y, y, wróciłem nim do Polski. Znaczy nie nim, oczywiście nie na nim, ale wrócił ze mną w kartonie już rozłożony po jeżdżeniu w Stanach. Więc ważna rzecz w tym rowerze jest taka, że powietrze w kołach jest jeszcze z Nowego Jorku. Cały czas. To jest niesamowita przyjemność, jeżeli ktoś z Was będzie miał kiedykolwiek okazję jeździć po Nowym Jorku na własnym rowerze. To jest taki cruiser B M X, ale on jest oldschoolowo nowoczesny. Widać to po siodełku, to jest wszystko stokowe, nic tu nie zmieniałem. Każdy mój rower ma giętą sztycę do, do tyłu. Staram się, ale w tym zostawiłem wszystko tak jak jest. Nic nie zmieniam, nawet kierownica jest oryginalnie wcięta. Hamulec tylko do tyłu, co podpowiada nam, że wiadomo, i koło, i grzejesz. Dlatego trzeba się tego nauczyć. Ale jakby co, maszynę do uczenia się wheelie też mamy, sami ją zbudowaliśmy.
Podnieś ręce, powtarzaj to.